Cześć, witam Was wszyscy towarzysze broni. Dzisiaj wjedzeni patriotyczno-świątecznym nastrojem zostaniecie porwani, mam nadzieję, i wciągnięci w wir wydarzeń, które rozegrały się na jednym z archipelagów Pacyfiku, konkretnie na Wyspach Salomona, a dokładniej na wyspie Guadalcanal. Znajdziemy się tam dzięki grze właśnie o tytule Guadalcanal z legendarnej już serii Conflict of Heroes, grze zaprojektowanej przez Uwe i Günthera Eichertów. Seria gier Conflict of Heroes wyrobiła już sobie zasłużenie, moim zdaniem przynajmniej pozytywną opinię w świecie planszowych graczy wojennych. I myślę, że poświęcimy tej serii troszeczkę więcej czasu. Dzisiaj zaczniemy od unboxingu, a prawdopodobnie no, postaram się też opowiedzieć troszeczkę o jakichś podstawowych zasadach tej gry w dniu dzisiejszym przy okazji rozpakowywania tego no, ciekawie bardzo zapowiadającego się pudełka. A w następnych odcinkach prawdopodobnie zrobimy sobie, no, nieprawdopodobnie, no na pewno, bo ja bardzo lubię tę grę, więc y, obiecuję, że poświęcę jej troszeczkę więcej czasu y, i w następnych odcinkach, nie mówię, że w następnym, ale w kolejnych, opowiemy Wam o zasadach tej gry, przybliżymy Wam rozgrywkę. Y, jak mówię, pozycja jest tego warta. Grałem w nią jeszcze przed wyjazdem do Anglii. Niestety pozbyłem się swojej pierwszej edycji Budzenia Misia oraz Ceny Honoru. Teraz tego bardzo żałuję. Postaram się to nadrobić tą grą. Temat arcyciekawy. Zapraszam do oglądania. Zobaczymy, co jest w środku pudełka. Tak jak mówiłem na wstępie, gra Conflict of Heroes Guadalcanal ma już swoje pięć lat, ale jest ostatnią grą wydaną w serii Conflict of Heroes, w której mamy na samym początku jako pierwszą wydaną grę Awakening the Bear, później Storms of Steel, Price of Honor dotyczącą kampanii wrześniowej tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku, no i, i, i czwarta wspomniana już właśnie Guadalcanal dotycząca walk na archipelagu Wysp Salomona w roku czterdziestym drugim, czterdziestym trzecim, chociaż tutaj mamy akurat opisane, że to dotyczy yy, walk tylko i wyłącznie w czterdziestym drugim roku, no ale zobaczymy, jak wyglądają scenariusze, co mamy w środku i wtedy dokładnie sobie powiemy, jaki okres walk dokładnie został w tej grze y, ujęty. Dobra, zerwałem folię i patrzymy na środeczek.
No i cóż mamy w pudełku? Księgę z zasadami, tak można powiedzieć, nawiązując do Papcia Chmiela. Jest to druga edycja zasad, czyli nie ostatnia, ostatnią edycją jest trzecia edycja, którą możemy sobie pobrać ze strony producenta, ze strony Academy Games i wydrukować. Zasady nie różnią się jakoś znacząco. Dla wszystkich, którzy znali zasady pierwszej, drugiej edycji, przejście do trzeciej edycji nie będzie stanowić żadnego problemu. Tam zmiany są yy, tak naprawdę kosmetyczne, można powiedzieć. Sam rdzeń, szkielet systemu został ten sam. Yy, Mamy troszeczkę ciekaw, ciekawych rozwiązań dołożonych w tej trzeciej edycji właśnie. No i trzeba przyznać, że ona jest zredagowana bardzo fajnie, jest dużo przykładów, jest okraszona dużą ilością takich właśnie rysunków, rycin, opisanych przykładów i tak dalej, i tak dalej, więc na stronie Academy Games mamy trzecią edycję zasad, w grze Guadalcanal jest jeszcze druga edycja, warto zaktualizować, warto grać z najnowszymi zasadami. I tyle. Stron tych zasad tutaj mamy no dwadzieścia dwie, dwadzieścia cztery, chyba w tej trzeciej edycji chyba ma około czterdziestu stron, z tym, że tam jest bardzo dużo przykładów, także objętościowo prawdopodobnie te edycje się jakoś niespecjalnie od siebie różnią. No i tyle. Papier kredowy, przyzwoite. Dobrze, tutaj mamy zeszycik ze scenariuszami. Teraz zobaczymy, ile tych scenariuszy jest. No tutaj oczywiście krótki taki rysik historyczny tego, co się działo w, na Wyspach Salomona, na wyspie Guadalcanal, no i wokół niej również wyspa Savo, tak, słynna bitwa morska. Dalej, na następnej stronie mamy sylwetki wszystkich no, dowódców wyższego szczebla biorących udział w tej operacji, w tej kampanii. I pierwszy scenariusz, patrol Getgego, taki słynny patrol, który chyba w ilości dwudziestu trzech ludzi miał spenetrować położenie japońskich pozycji i został całkowicie przez Japończyków w zasadzce rozniesiony, chyba trzech czy czterech ludzi tylko wydostało się z tej zasadzki. Także taki pier- pierwszy scenariusz wprowadzający, prawdopodobnie one są, jest jakaś gradacja wprowadzona, jeżeli chodzi o trudność tych scenariuszy. Zaczynamy od najłatwiejszych, takich wprowadzających zapewne do bardziej rozbudowanych i, i trudniejszych. Także pierwszy mamy ten, drugi mamy też właśnie związane walki z tym tego patrolu. Później mamy meat grinder, czyli maszynka do mielenia mięsa, no tego tutaj tłumaczyć nie trzeba. Alligator Creek, tak, czyli tak przez Amerykanów nazwana rzeczka Tenaru, która zresztą tu jest wymieniona. Pierwszy Battle of the Tenaru, Battle of Alligator Creek, także użyto nawet japońskiej terminologii poza amerykańską, anglosaską. Taki mamy scenariusz. Dobra, tutaj dalsze walki oczywiście. Tak, szybciutko przebiegniemy sobie tę listę scenariuszy, żeby było wiadomo, o co chodzi. Matanikau, czyli walki o ujście z tej rzeczki. Prawdopodobnie jeszcze Henderson Field, jakieś scenariusze, bo tak naprawdę o to tam się walka toczyła przede wszystkim. No i tyle. Taka księga scenariuszy. Jest ich kilka.
I dalej, karta pomocy dla obydwu graczy, karta terenowa z drugiej strony, czyli koszt w punktach akcji wejścia na dany teren, różne współczynniki danego terenu, współczynnik obrony, tak, który dodajemy do, do naszej obrony oddziału, który na danym terenie się znajduje i tak dalej, i tak dalej. No tutaj nie będziemy w to na razie się wgłębiać. Rozpisane akcje, które możemy robić w trakcie tury i co dokładnie wszystko oznacza. Współczynniki na żetonach również rozpisane. Widać, o co chodzi. Jedziemy dalej. Tutaj mamy planszetkę wykorzystania punktów akcji przez graczy. Są cztery, ponieważ w grę można grać w dwie osoby albo w dwa zespoły po dwie osoby. No tak naprawdę jest to gra raczej dwuosobowa i tutaj nie ma co kombinować w tym kierunku. No planszetki są niemniej takie cztery, dwie japońskie, dwie amerykańskie. Tutaj zaznaczamy rundę gry, tutaj punkty zwycięstwa, tutaj zużyte, tutaj punkty akcji, tutaj nasze punkty takie dowodzenia, takie dodatkowe, którymi możemy no, dopychać jak gdyby nasze oddziały w kwestii wykorzystywanych punktów akcji, ale o tym zapewne w przyszłości. Dzisiaj skupiamy się na tym, co znajduje się w tym pudełeczku, właściwie w pudle. O, tutaj jakaś reklamówka firmy Academy Games z innymi tytułami, z gier z innych serii oraz gier z serii Conflict of Heroes. Akurat tutaj mamy Storms of Steel, czyli Kursk czterdzieści trzy. Dobra, odkładamy. No i żetoniki. Troszeczkę tych wyprasek jest. Mamy jeden... Oj, skleiły się. Jeden, dwa, jeden, dwa. Dobra, coś się rozwaliło. Jeden, dwa, trzy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć wyprasek z żetonami. Na każdej mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, trzydzieści pięć żetonów, czyli pięć razy trzydzieści pięć. Prosty rachunek daje nam sto siedemdziesiąt pięć żetonów, tak? Dobrze liczę. Żetony, jak to w tej serii bywa, mm, od razu z zaokrąglonymi rogami, dużo większych rozmiarów od standardowych. Nie wiem dokładnie, jaki to jest rozmiar w przeliczeniu na, yy, na system metryczny. No na pewno mają około dwóch, ponad dwa centymetry brzeg żetonu, ponad dwa centymetry ma na pewno, nie wiem, czy nawet nie około trzech. Są bardzo duże, tak. Na, z racji wieku również yy, bardzo użyteczne rozwiązanie. Nie ukrywam, że ten system bardzo lubię, bo jak, jak mówiłem Wam na, we wstępie, grałem w niego jeszcze przed wyjazdem. Nieopatrznie niestety pozbyłem się wtedy yy, pierwszych dwóch gier, znaczy pierwszych dwóch gier, które miałem, ale nie pierwszych dwóch gier serii, czyli właśnie Awakening the Bear i, i Price of Honor.
Tak więc gdyby ktoś z Was chciał, miał ochotę pozbyć się Price of Honor wydawnictwa Academy Games z serii Conflict of Heroes, niech pisze do mnie na priwa. Myślę, że jeżeli naprawdę będzie chciał się z tą grą rozstać, to jakoś się tam dogadamy. No dobra, jedziemy dalej. A, może jeszcze pokażę Wam te żetony. Przejedziemy sobie tak po, po, na szybko po planszetkach, po wypraskach, co mamy tutaj z tych żetonach. Tutaj widać punkty akcji, punkty te dowodzenia, victory points, yy, umocnienia, jakieś zasieki, barbed wire, jak to mówią, yy, obrażenia czołgów, żeton obrażeń albo coś, nie wiem, tak to wygląda. Chociaż chyba w sumie nie, bo one mają zupełnie inne rewersy. No dobrze, nie wiem, co to jest za żeton, mniejsza z tym. Tutaj mamy żetony japońskie. O, tu są żetony obrażeń dopiero, piechoty. Zas- zasłona dymna, japońskie czołgi. Chicha zresztą, jak widzę po sylwetce. Tak, rzeczywiście. Dobra, typ dziewięćdziesiąt siedem. Ok. Yy, zasłona dymna i tak dalej, i tak dalej. Tutaj z kolei mamy obrażenia yy, piechoty i czołgów na dole, tak? To są, losujemy ten żeton w momencie, kiedy nasza jednostka otrzyma trafienie. Tu jednostka piesza żółta, ta pomarańczowa to są jednostki y, pancerne. Y, I ten żeton jest losowany w momencie, kiedy nasza jednostka właśnie zostanie przez przeciwnika trafiona. Dobrze, a tutaj oczywiście Marinesi, amerykańskie oddziały, które brały udział w walkach na wyspie Guadalcanal. No dobra, odkładamy żetony i przechodzimy do map. Map mamy cztery jednostronne, no, które w jakiś sposób obrazują nam wygląd wysp pacyficznych, wyspy Guadalcanal, tak, wybrzeże, dżungla, trawa kunai zapewne również, jakieś wioseczki, małe zabudowania, wydane, jak to w przypadku tej serii, na twardym, sztywnym kartonie, także posłuży bardzo długo. Mamy cztery takie, widzę, mapy. Nie wiem, dlaczego otwieram do góry nogami, ale szybciutko je ustawiam w odpowiednią stronę. Tak to wygląda. O, obraz wybitnie. A tutaj mamy przedzielone te dwie, cztery mapy mamy wypraskami z dodatkowymi nakładkami terenu na mapy. Mamy tych nakładek jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć z tego co widzę. sześć, tak. jeden, dwa, trzy, cztery, tak. sześć nakładek. Nie będę ich teraz tutaj wyłupiał, pokażę Wam po prostu, jak wyglądają. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To są te nakładki. Odkładamy. No i dalej mapę. Postaram się już otworzyć dobrze, żebyście nie musieli oglądać czarnego rewersu. Tutaj zapewne Bloody Ridge scenariusz będzie się rozgrywał na tej mapie, tak podejrzewam.
I ostatnia mapa. Ok. Wygląda w ten sposób. I co mamy dalej? Właściwie to już jest końcówka. Mamy tutaj piękny organizator na żetony. Super, ze sztywnym plastikiem, który to wszystko przykrywa, żeby nam się nie rozsypywało w pudełku. Dwie kości, czarna i biała. Odkładam. Oraz zestaw kart. Karty są również używane w tej grze. Gracz może... Szukam otwarcia, ale nie widzę. Gracz może w tej grze również jako swoją akcję zagrywać karty. I zaraz one się dzielą na różne kategorie, ale nie mogę się dostać do środka. No są tak zgrzana jest ta folia, że ciężko jest się przebić, naprawdę. No zupełnie jak Japończykom przez pierścień obrońców na, wokół lotniska w czasie ich kontrataków. Dobra. No i oczywiście karty, różne kategorie kart. Karty wyposażenia, karty y, walki, artyleria. No, standard. Z tego co pamiętam, wyglądały one w, w grach tej serii wcześniejszych bardzo podobnie, więc y, tutaj jakiejś rewolucji specjalnej nie ma. Tutaj widzimy koszt zagrania tej karty. No i tyle. Tak by się prezentowała zawartość pudełka z grą Guadalcanal z serii Conflict of Heroes wydawnictwa Academy Games. Przyznam się, że no pudełeczko jest yy, no wypchane tak po brzegi, dosyć ciężkie i powietrza w nim za dużo nie ma. Gra też zapowiada się ciekawie. Jak dla mnie jest to jeden z chyba z najciekawszych epizodów walki o Pacyfik, może ze względu na mm, zaciętość tych walk tak naprawdę po, po jednej i po drugiej stronie, na ich intensywność. No jak również na to, że był to taki moment przełomowy, w którym tak naprawdę Amerykanie wyszli z jakiegoś strategicznego impasu i od tego momentu rozpoczęło się takie powolne spychanie no już Japończyków w kierunku wysp macierzystych. Ofensywa amerykańska nabrała od tego momentu rozpędu, Amerykanie troszeczkę bardziej w siebie uwierzyli, że są w stanie sprostać armii japońskiej. No i dlatego tak też te walki są, wydaje mi się, ciekawe i, i, i postanowiłem dlatego właśnie do tej gry, do serii Conflict of Heroes po latach, po latach powrócić. Dziękuję Wam więc bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że materiał jakoś zachęci Was do dalszego oglądania naszego programu, do dalszego partycypowania w, w, w odcinkach, które, które dla Was kręcimy poprzez jakieś komentarze, poprzez łapki w górę, no subskrypcję, o to się nie będę upominał, bo podobno nie wypada, ale dziękuję Wam bardzo za to, że jesteście, dziękuję Wam za udział, za to, że obejrzeliście materiał i życzę wszystkiego dobrego, udanego Udanej świątecznej majówki, mimo pogody za oknem. Mam nadzieję, że jutro pogoda się poprawi i będziemy mogli oderwać się od naszych planszowych stołów i spotkać się może gdzieś na spacerze. Miłego dzionka, trzymajcie się cieplutko, cześć, do usłyszenia. I jeszcze jako suplement, tak zwana praca dla chętnych, książka James Jones, Cienka czerwona linia, klasyka literatury antywojennej, zaraz obok paragrafu dwadzieścia dwa Josepha Hellera, losy fikcyjnej kompanii C na wyspie Guadalcanal, opis walk, często brutalnych. Warto się z tą pozycją zapoznać, szczególnie że autor, właśnie wspomniany James Jones, był uczestnikiem tychże walk właśnie na wyspie Guadalcanal, na Wyspach Salomona. Tym bardziej relacje zasługują na uwagę i, i zapoznanie się z nimi. No ale to tak jak mówię, dla chętnych i jako suplement. Dzięki wielkie, do usłyszenia.